Siemka, z tej strony Bayek, to jest kolejny odcinek z Daily. Dzisiaj, jak widzicie, jest Farming Simulator 13. Wczoraj była 11, jutro będzie 15. I zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć kilka słów. Między innymi takie: dziękuję nowym subskrybentom za zostawienie subskrypcji. Proszę o zostawienie nowych subskrypcji, nowych widzów. Łapka w górę, dzwoneczek i komentarz są mile widziane, natomiast nie wymagam. I co, no i dzisiaj będziemy po prostu kultywować, bo... Aha, czyli to pole jest już skultywowane. No dobra. I z tego co pamiętam, mówiłem wam, że będę siał, czy zasiałem trawę. Tylko chciałbym wam też taką rzecz powiedzieć, że ja po prostu siejąc trawę, nie miałem na myśli, że siania trawy, że zasieję i nic więcej nie będzie, bo prawdopodobnie powiedziałem, że już nie będę więcej siał, tylko jak ja wam już mówiłem, ja idę do pracy, byłem dzisiaj w pierwszym dniu pracy i naprawdę nie miałem czasu przygotować się, więc przepraszam, że to będzie znowu siew, drugi odcinek z rzędu, no ale wybaczcie mi, no po prostu no nie miałem czasu na to, żeby się przygotować. W sobotę raczej już czas będę miał, więc na spokojnie. A dzisiaj będziemy sobie siać pszenicę. I chciałbym wam powiedzieć, iż jeśli nie skończę siać tego pola, to się nic nie stanie. W następnym odcinku i tak będziemy robić coś innego, na pewno już. A dzisiejszy materiał chciałbym zrobić tylko na 15 minut ze względu na brak czasu, na to, że muszę wyrenderować jakiś inny materiał, wstawić inny materiał na kanał, daily, rozumiecie, bo ja to nagrywam na zapas, nie dlatego, że chcę, nie dlatego, że muszę, tylko po prostu to muszę, znaczy nie dlatego, że chcę, tylko po prostu muszę. Bo mam bardzo słaby internet i może się tak stać, że <gasps> o kurka. Może się tak zdarzyć, że po prostu nie będę w stanie, jeśli będę nagrywał na co dzień, nie będę w stanie wam stawiać materiałów. Naprawdę. To nie jest żart. Naprawdę, to jest bardzo poważna sytuacja. Ja oczywiście bardzo chcę wam stawiać materiały i w ogóle, a jeśli nie będę mógł, <clears throat> przepraszam, to po prostu no, nie będę stawiał. Fizycznie nie będę w stanie. Chciałbym też wam podziękować za ilość wyświetleń, bo jest niesamowita po prostu. No 170 ponad wyświetleń, przecież to jest chory wynik dla mnie. Przecież ja zanim rozpocząłem daily, to żeby jedno wyświetlenie mi to był cud. A tutaj jest nagle 177 wyświetleń, więc to jest naprawdę super wynik. I obstawiam w tym momencie, że to jest ponad 177, bo no YouTube się jeszcze nie odświeżył, a tym przed chwilą sprawdzałem, więc naprawdę nieźle.
Obstawiam, że jeszcze zostało około 10 minut nagrywania, więc może mi się uda chociaż zrobić połowę tego pola, a jeśli więcej, to będę, ile mi się uda zrobić, tyle będę zadowolony. Bo nie mam dziś naprawdę czasu dla was nagrywać. Jest godzina 25, gdy to nagrywam, ja bym chciał jeszcze po prostu się zrelaksować, a nagrywanie dla was to jest, tak powiem, mój obowiązek, więc muszę ten obowiązek zrobić, bo zobowiązałem się, więc muszę to zrobić. Druga rzecz jest taka, ja prawdopodobnie w najbliższych 2-3 tygodniach oddam komputer do czyszczenia, więc jeśli nie pojawią się filmy, to przepraszam, ja się postaram jak najwięcej filmów wstawić. Oczywiście będę nagrywał dotąd, do ilu będę mógł, ale ja dam komputer do czyszczenia, podzespołów i tak dalej, bo ja sam się troszkę boję, nie dlatego, że nie wiem czy coś, tylko po prostu to jest laptop, ja się boję laptopa sam ruszać. Gdyby to był komputer stacjonarny, to bez problemu sobie go sam przeczyszczę, nie? Ale że laptopa to się troszkę boję tykać. No a że po prostu muszę go wyczyścić, bo jest już zakurzony dość mocno od środka, no to go po prostu odeślę do czyszczenia. Bo ja sam nie będę miał czasu, a muszę. Jeśli skończymy to pole przed 10 jeśli za 10 minut skończymy nagrywać, przepraszam. Jeśli za 10 minut skończymy to pole siać, skończę, to wtedy będzie koniec odcinka, bo naprawdę nie mam dużo czasu dzisiaj. Ja nagrałem, dosłownie 7 minut temu skończyłem nagrywać materiał z World of Tanks. Dwa materiały dziś nagram, przecież to jest dla mnie, no to jest nic, bo nagrywałem dziennie po 3-4 materiały, nawet po 40 minut, ale no w ciągu 20 minut, 23 minut nagrywam już drugi materiał. I naprawdę to nie jest łatwo. Bo ja zazwyczaj robię materiały po 20 parę minut, a dzisiaj w 20 minut to ja drugi materiał nagrywam. W przyszłym odcinku być może będzie... Cholera, co będzie w przyszłym odcinku? Nie mam pojęcia. Nie, Deni, nie chcę, bo nie mam na to czasu w tym momencie. Po prostu fizycznie, ani czasowo, ani możliwości, ani nic nie mam. Więc przepraszam was za to. No powiem tak, no jutro materiał będzie nagrany normalnie. Z 15 będzie nagrany normalnie, te 20 parę minut. Jutro, dobra, pamiętam co jutro miałem zrobić, więc zrobię. A jeśli ktoś nie wie, co mam zrobić, co jutro mam zrobić podczas publikacji tego materiału, to niech spojrzy do poprzedniego odcinka z Farminga 15, to się dowie.
Wiem, że ten materiał będzie dość krótki, może chyba 7-8 minut, może to nawet 10 minut walnie. Jakby było to 10 minut, to byłbym zadowolony, bo naprawdę, no, bardzo mi zależy na tym, aby ten materiał był na czas. Aby czas się wszystko zgadzał. Ja tak chciałem materiał robić od 10 do tych, od 10, od 15 do tych 25 minut, ale dzisiaj po prostu nie jestem w stanie zrobić więcej materiału, po prostu nie jestem na to przygotowany, nie mam tyle czasu po prostu fizycznie, aby zrobić taki długi materiał. Bo jeśli bym nie musiał jeszcze jednej rzeczy robić, jeśli bym się nie musiał po prostu relaksować, to bym pewnie nagrał 20 parę minut materiał. I gdyby komputer nie musiał być do czyszczenia, to bym pewnie nagrał te 20 parę minut. A nie 10-15 minut. Naprawdę was przepraszam za to. Kupiłem nowy ciągnik, bo tak stwierdziłem, jak mam robić w każdym odcinku nowy ciągnik, no to będzie w każdym odcinku nowy ciągnik. Co prawda, jak braknie mi ciągników, to prawdopodobnie będą mogły się powtarzać jakieś ciągniki, ale mam nadzieję, że się nie powtórzą. No i oczywiście sprzęt się znowu powtórzył, czyli siewnik, bo co by innego się mogło nie powtórzyć? No chyba nic. Teraz gaz, gaz, gaz. Największy problem pojazdu w tej grze, naciskam przycisk numer 2 na klawiaturze i co, i ten ciągnik tak się rozpędza, jakby nie miał siły się rozpędzić. Ostatnie chyba 2,5 przejazdu, czy półtora ostatnie przejazdu, nie licząc tego, to półtora. I jeszcze dwa przejazdy. No, na styk będzie ten drugi przejazd. No, jak tam się nie dorobi czegoś, to po prostu nie będę się przejmował, tylko po prostu zakończę materiał, bo naprawdę nie mam dzisiaj czasu. Naprawdę bardzo trudno jest mi cokolwiek zrobić i nie mam dzisiaj czasu. Naprawdę, to mówię wam z ręką na sercu. Co prawda wy tego nie widzicie, bo nie mam kamerki, ale mówię wam, mam rękę na sercu i mówię, nie mam dzisiaj czasu, żeby nagrywać. A nagrywam to, bo was lubię, chcę o was zadbać, żebyście nie byli bez materiału nagranego, więc tak obiecałem, że materiał daily i nie chcę, żebyście zostali bez tego materiału. Co prawda Farming Simulator 13 to ten odcinek pewnie wstawię za jakieś 2-3 dni, nawet 4, ale damy radę, przeżyjemy. Ostatni przejazd. Musiałem na chwilkę zrobić cięcie i odejść od komputera, ale już jestem. Kończymy sianie.
Dobra, i w tym materiale to by było już no na tyle. Przepraszam za taki krótki odcinek i przepraszam, że znowu się powtórzyło sianie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, do zobaczenia w jutrzejszym odcinku, cześć.